Dostać, nie?
Wyważarka, nie?
Stary, moje stanowisko pracy, kurwa.
Sam wyważasz opony?
Ja wyważałem opony
A do M3 tu byś wyważył na tym?
lekkim chujem.
Tak?
No tylko tu jest do jakichś rozmiarów, to jest chyba tu chyba do 20 zrobimy tylko.
O.
Wyważymy. Tak samo, no do 20 albo do 19 tego.
Tu się ściąga.
Tu ściągasz, kurwa, lagera. Ja to robiłem.
Porwali mi, ja jeżdżę na porwanej od środka, lekko naderwana.
To z pizdu to zrób, że ci nie wybuchnęło.
No mówił, że nie ma szans, bo jest napompowana.
Butla z gazem.
Jakim?
Chyba nie wiem, to jest chyba do migomatu, tak?
Do spawania?
Mhm. Chyba. Ale jak ona tu stoi, to jest pusta. Będzie wypierdalać.
Dwumasa, sachsa, dwumasa.
Dwumasz, kurwa, człowieku.
<laughs> Najdroższa rzecz w dieslu. Zaraz po wtryski i dwumas, kurwa.
Tylko jedną rzecz tylko zakliknę. I ta brama też jest zamknięta.
Co tu za pojazdy klientów?
Tak.
Klienci przyjeżdżają ze środy?
Chuj, nie, bo wiesz, ojciec całe życie ma ten warsztat, nie? Więc tutaj... No klientów ma w kurwę, nie? Co mnie wkurwia osobiście, bo nie wiem dlaczego, ale kurwa pracownicy mojego ojca napierdalają kurwa od 7 rano jebanymi młotkami.
Czemu?
Jakby kurwa metal był kurwa miękciejszy kurwa o 7 rano. Nie mogliby tego o 12 robić. Bo o 12 już nikt nie puka, nie?
No tak.
Wstałem. Konywka, człowieku. Ja ją sam kupowałem, do dzisiaj jest, kurwa. Wszyscy używają. Jak ja kupię konywkę, to nie ma chuja. Czekaj, wyłączę te.
Po co konewka na olej?
Na olej, no do dolewania oleju.
Tu jakiś stolik, kurwa, z tych, ze stalówek.
Designerski, kurwa. No najśmieszniejsze jest to, że ja tu chciałem te stoliki wyjebać, a mój ojciec nie wyjebie. Specjalnie biuro ma zrobione, człowieku, i tak kurwa siedzi tu, bo musi patrzeć, jak majster robi.
A to też jakiegoś klienta silnik do remontu?
No to z tego auta nawet, nie jestem pewien, czy nie jest z tego.
No i to auto ma silnik, motor założony.
A to nie wiem, czy to nie jest już zrobione, wiesz? Bo tutaj widzę, że do wyciągarka do silników stoi.
To jest VTEC, widzowie? To jest chyba VTEC.
Mitsubishi. Nie, mnie nie kręci. Ja robiłem na warsztacie, ale jakoś kurwa... Ja wiem, że jak ojciec mi to przepisze, to to zamknę w ten sam dzień.
Co ci przepiszę?
No warsztat kiedy?
A kiedy ci przepiszę?
No ile jeszcze będziemy się chciało to robić? 2-3 lata? Ja to zamknę, przerabiam na mieszkanie i nara.
Nie przerobisz tego na chatę.
Jak nie? Obniżasz sufit, kurwa.
To przerobisz na chatę?
No.
Ciężko.
Przysięgam ci. No, a myślisz, że jak jest gaming house zrobiony? Czy był taki sam warsztat?
Mhm.
I tam normalnie chatę zrobiliśmy z tego, nie? Tam jest kilka pokoi.
Na lajcie mówią, że da się przerobić.
Lekko, no, a wiesz, a ja jestem gościem, no ja nie mam takiej wiedzy jak mój ojciec, żeby ujebać.
Dawaj palec. No.
Fiuta. Boxdela stuleje tutaj tego.
Ty, oddałoby, nie?
Ej.
Jakbyśmy na live'ie. O kurwa.
Ślumpa.
Ale ten...
Umiesz coś z mechaniki?
No ja robiłem na warsztacie przez 5 czy 6 lat, ale nie jarało mnie to w ogóle.
Wymienisz rozrząd?
Bez problemu.
<laughs> Wow.
Zawieszenie, wszystko. Ale w ogóle mnie to nie jarało, ja to robiłem, bo musiałem, bo tata jest mechanik, wiesz?
Mhm.
Ja zawsze... Ja lubię...
Wybrał ci kierunek, nie?
No, on mnie zmusił do tego, ja na przykład miałem dzisiaj programistą, bo ja chciałem iść do informatycznego.
Zmusił. Mhm.
Pojebane jest to, że... Może to dziwnie zabrzmi, ale ja lubię robić wielkie rzeczy. Nie lubię robić małych rzeczy. Ja wolę tak... No kurwa, przykład Gigabuła. Jak robię, to nie robię jednego food trucka, tylko całą Polskę zajebać. Wiesz, nie wiem, robię kurwa te kasyno te moje, to ja nie chcę, żeby było tylko w Polsce, tylko ja je wypierdam, już z Brazylii w kurwę powiem.
E46 już nie ma, już poszło chyba.
Nie, jest jeszcze.
Jest?
Jest. Ale będziemy wydawać w tym tygodniu. Już się lepiej trochę czuję, to...
Masz kluczyk? Czy też u góry?
Kurwa, od niej mogą być, ale... Kurwa, gdzie? Albo Geniu zabrał. A ona jest śliczna w chuj.
Ładnie zrobiona, no.
Ona jest... I to jest chuj.
Mi się podoba.
I Geniu normalnie sam zrobił zderzak.
Na szluga tu wychodzą pewnie.
Nie, oni kurwa palą przy piecu.
Aha.
Ja zawsze jak jarałem, jak mi stary nie kazał jarać do roboty, to ja jarałem, otwierałem piec, tam jest, wiesz, cuk. I nawet nie było czuć, bo jak paliłeś przy piecu, to spierdalał od razu w komin.
Mhm. Kurwa, tutaj biznesy się kręcą.
Tu dużo pomysłów powstało, mój stary chuj, nie?
Chuj. Tu mechanik, tu food truck, kurwa, chłopie.